Obecnie zmieniły się uwarunkowania, jeździmy już 50-60 km dziennie. Noclegi są stacjonarne, już bez namiotu.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Gościem naszego dzisiejszego spotkania jest pani Anna Woźniak. Zaprosiłam panią Annę Woźniak do wzięcia udziału w projekcie Senior na szóstkę rozmowy z wyjątkowymi seniorami, gdyż przeglądając kronikę filii znalazłam wpis pani Anny po jednej z prelekcji podróżniczej, a mianowicie: wszystko, co robimy, przyjemniej jest robić dla innych. W moich podróżach ważne jest, że mogę o nich opowiadać, a ktoś inny słucha. I dzisiaj też chętnie pani Ani posłuchamy. A od siebie jeszcze dodam, że pani Anna Woźniak jest aktywną seniorką, pasjonatką podróży, które traktuje jako aktywny sposób na spędzanie wolnego czasu na emeryturze. Urodziła się w Gdańsku i mieszka tu przez całe życie. Z wykształcenia jest technikiem geodetą. Na emeryturę odeszła, będąc urzędnikiem w Urzędzie Miejskim w Gdańsku. Odbyła wiele wypraw rowerowych po świecie, a zaczęła organizować rowerowe wyjazdy 15 lat temu. Były to w większości kraje europejskie, bałkańskie, bałtyckie, skandynawskie, Półwysep Iberyjski, również kontynent Afryki, Maroko oraz Azja Południowo-Wschodnia. Pani Anna odbyła również wiele podróży po Polsce. I może rozpocznę od pierwszego pytania, Pani Anno. Może nam Pani opowiedzieć, jak to się zaczęło z tymi wyprawami, z tymi podróżami rowerowymi?
No pierw trzeba było się nauczyć jeździć na rowerze. Miałam już kilkuletnie dziecko, które synek uwielbiał rowerek i będąc na wsi, na rodzinnej wsi, wyprowadziłam rower z podwórka na pobliską drogę, tam było wzniesienie. Pospadnąwszy parę razy z tego roweru, na podwórko wróciłam na rowerze. I potem jeździłam długi czas z synkiem na rowerach.
Aha.
Ale synek odszedł, porzucił mamusię i na emeryturę został mi rower. Już wtedy miałam dużo czasu dla siebie.
Mhm. Dziękuję. A Pani Aniu, może nam Pani opowiedzieć o pierwszym rajdzie rowerowym? Gdzie on się odbył?
Pierwszy rajd rowerowy odbył się. To był rajd dookoła Bałtyku, zorganizowany przez grupę rowerową Krotos. I grupa rowerowa jechała wokół całego Morza Bałtyckiego, to jest 5000 kilometrów. No ja byłam tylko 2 tygodnie z Kopenhagi przez Rostock, powiedzmy Świnoujście do Gdańska.
No i to było 1000 kilometrów. Byłam bardzo dumna z siebie.
Mhm. Miała Pani chyba kupiony wówczas nowy rower, tak?
Tak, miałam kupiony nowy rower, ale nie bardzo wiedziałam, do czego służą przerzutki.
Aha. Mhm.
Tym niemniej te tereny Danii, szczególnie wybrzeża, potem wybrzeże Morza Bałtyckiego, niemieckie i polskie, nie nastraja trudności z przewyższeniami, tam jest dość płasko, nie było potrzeby.
Dziękuję. A ile było w sumie tych rajdów rowerowych, Pani Aniu?
Tych, no nie liczyłam. Tych rajdów, tak jak mówiłam, jeździmy jeszcze chyba od 15 lat.
Mhm.
Jeden długi rajd od 4 do 6 tygodni w każdym roku, latem, i potem takie jesienne, wiosenne, dodatkowe rajdy po dwa lub po tydzień lub dwa. I te już były po Polsce. Także mam objeżdżoną Polskę i te długie rajdy, które odbywały się przede wszystkim za granicą.
Aha. Aha. Tak, bo tu po Polsce to Pojezierze Drawskie też?
Wszystkie pojezierza, proszę panią, mam objeżdżone.
Mhm. Mhm. Aha, aha, aha. O, świetnie. Gratuluję. Czyli to rajdy rowerowe zapoczątkowały Pani dalsze podróże, tak?
Tak, tam doświadczyłam tego, że bycie w podróży jest bardzo przyjemne. Jest się tu i teraz, nie ma kłopotów, nie ma spraw codziennych, bo sprawy codzienne są tam bardzo proste, typu najeść się, umyć się, no i mieć się gdzie przespać.
Tak.
I podziwia się przez cały czas. Jest co podziwiać, bo inne spojrzenie na inne miejsca zawsze stymuluje tylko przyjemne wrażenia.
Mhm. Tak, prawda. Czy może nam też Pani powiedzieć, Pani Anno, coś więcej na temat tej grupy Krotos?
Grupa rowerowa Krotos, założył ją, to jest litewsko-polska grupa, założył ją Litwin, pracownik naukowy Uniwersytetu w Wilnie. Z tym, ta grupa przede wszystkim zbierała ludzi w internecie i naprawdę byli tam ludzie, członkami rajdów byli ludzie z całego świata, z Ameryki, z Australii, z Oceanii, po te wszystkie kraje, przede wszystkim dużo Niemców, skandynawskie kraje, Litwa, no, paru Rosjan też było.
A ile wynosił dystans dzienny takiego rajdu? Mhm.
Dystans dzienny średnio wynosił około 90 kilometrów, z tym, że jeżeli było do zwiedzania dużo, to nie było wcale jazdy na przykład rowerem.
Mhm.
Mhm, tak. Czyli jednym słowem, Pani Aniu, połknęła Pani takiego rowerowego, podróżniczego bakcyla, tak?
Tak, te podróże dały mi to, że można zwiedzać świat. No, wydawało mi się, że to jest tani koszt, bo nie ma kosztów benzyny, dojedzie się tam, gdzie się chce, bo rower właściwie wiedzie wszędzie. I wydawało mi, i to spełniało wszystkie oczekiwania.
Mhm. Tak. O swoich wyprawach rowerowych po świecie opowiedziała Pani Aniu, też na wielu spotkaniach podróżniczych w filiach Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Gdańsku, w tym w Bibliotece Babie Lato. W 2019 roku, tak przypomnę, odbyły się 3 spotkania podróżnicze w Bibliotece Babie Lato. 25 stycznia Maroko widziane z rowerowego siodełka, 19 kwietnia rowerem przez Ukrainę, Mołdawię i Rumunię, a 27 września Azja widziana z rowerowego siodełka. Czy może nam Pani więcej opowiedzieć coś na temat właśnie tych podróży? No i nie tylko tych. Było ich przecież bardzo wiele przez 15 lat.
<clears throat> Te podróże odbywały się po jednej rocznie, czyli Maroko było w 2015 roku, na Ukrainie w 2016 i w 2017 to była Azja Południowo-Wschodnia, czyli Półwysep Indochiński i Malajski.
Mhm. I czy wśród tras rowerowych była taka, którą Pani szczególnie zapamiętała, może trasa w Maroko?
Trasy, no Maroko to fakt bardzo egzotyczna trasa. Wylądowaliśmy w Marrakeszu, to miasto u podnóża Atlasu. I jechaliśmy w stronę wybrzeża oceanu i to było 500 kilometrów w dół, bo Marrakesz leży na wysokości 460 metrów nad poziomem morza, a Essaouira jest miastem i portowym, no i kurortem. Z Essouiry pojechaliśmy na północ, w stronę Rabatu i ta jazda wzdłuż oceanu dawała mi niesamowitą satysfakcję, bo wilgoć od oceanu była duża, do tego jeszcze mgła. To były dość niecodzienne warunki. Jadąc wzdłuż oceanu, rodzina mieszkająca przy latarni morskiej zaprosiła nas na lunch. I panie przygotowały lunch, który był Na przykład była jajecznica pieczona z groszkiem. To takie pamiętne danie. Przy stole z nami zasiedli tylko mężczyźni, którzy jedli palcami. My dostaliśmy sztućce.
Tak.
Także zostaliśmy ugoszczeni. No potem minęli już w Rabacie na przykład, jak się mówi, że nasze kościoły są duże, to meczet w Rabacie to jest chyba parę naszych kościołów. Przeogromny, bardzo bogaty. Tam również w Maroku, dalej spotkaliśmy pana, który zaprosił nas na piątek na kuskus, bo to jest takie ich danie, też tradycyjny piątek na znak chyba tam, to ma religijne powiązania. Jada się kuskus, to jest kasza z jarzynami i z mięsem, a mama gospodarza ubrała dla nas tradycyjny kobiecy strój berberyjski. Także to była duża posiadłość. Ten pan mówił, że to dziadek rozdzielił, że on ma tylko małą część, dziadek rozdzielił między synów. Na tej posiadłości na przykład był też przydomowy meczet. No, o Maroku mogę jeszcze dłużej opowiadać, to może i...
Tak, aha. Aha. Dziękujemy. Pani Aniu, ja również lubię spędzać wolny czas na rowerze, który przecież czasami może się zepsuć. Jak wówczas radzić sobie w takiej sytuacji? Tym bardziej w zaplanowanej podróży.
No, należy zacząć od zakupu dobrego roweru, wygodnego i trwałego. Przed podróżą odpowiednio go przygotować. Na wyprawę należy zabrać dodatkowe dętki, łatki, podstawowe klucze, przede wszystkim pompkę. W razie naprawy, w razie awarii próbujemy zrobić to sami. W ostateczności szukamy serwisu, którego można w danym kraju nie znaleźć.
Dziękuję. I wówczas ten rower pani podczas podróży przemieszczała poprzez samolotem, pociągiem?
Sam dojazd do miejsca trasy to na przykład samolotem. Więc pakuje się rower do samolotu w karton. W ten karton upycha się sakwy, pozostałe rzeczy. Trzeba uważać, żeby rower ważył 30 kg. Przy 32 kg jest dopłata za nadbagaż, a powyżej 32 kg kartonu nie przyjmują na samolot. Bo do bagażu podręcznego można zabrać 5-8 kg w zależności od przewoźnika.
Dziękuję Pani Aniu. Pani Aniu, a czy może nam jeszcze Pani opowiedzieć o trasach na wschód od Polski? Może przypomnę, że Pani Ania widziała z rowerowego siodełka Ukrainę, Mołdawię, Rumunię. Czym zachwyca Ukraina?
Ukraina to przede wszystkim ogromne przestrzenie. Duże odległości między miastami. To kraj upraw rolnych. Rzuca się w oczy to, że tam nie ma lasów. Tam są tylko i tylko i przez... Także po każdym wyjeździe, pobycie w mieście wzrok odpoczywał na wolnych przestrzeniach. Zauważyliśmy na przykład na Ukrainie w tym 2016 roku sporą ilość inwestycji, budowanych domów i rezydencji. Ukraina zachwyca perełkami architektury, jak na przykład we Lwowie opera, Kaplica Boimów i sporo innych. Z Lwowa pojechaliśmy do Tarnopola, a potem skręciliśmy i zwiedzaliśmy Kamieniec Podolski. Kamieniec Podolski polecam każdemu dziadkowi, żeby zabrał tam swojego wnuka. To jest coś zdecydowanie męskiego. Twierdza, która została wbudowana w naturalny system obronny. Z Kamieńca skierowaliśmy się do Kiszyniowa, do Mołdawii. I jeszcze jedno ukraińskie miasto, które warto zobaczyć, to Czerniowce. Stolica Dalmacji i Bukowiny i Dalmacji, a w pałacu metropolitów prawosławnych w tej chwili jest Uniwersytet Czerniowski. Sam pałac metropolitów zagrał w filmie o Harrym Potterze, jest to Hogwart.
O, proszę.
Na wschód od Polski byliśmy też w Białorusi i tam w Mińsku jest pomnik Matek Płaczących. Pomnik powstał, jak Rosja wycofała się z Afganistanu.
Pani Aniu, wyprawę na Krym odbyła Pani w 2009 roku. To było jeszcze przed aneksją. Przejechała Pani jeden dzień kosę arabacką, tak, która ma 106 kilometrów. Jak Pani tego dokonała i czy też możemy więcej usłyszeć na temat tej wyprawy?
Wyprawę na Krym zaczęliśmy z pięknej Odessy, a potem na rowerach minęliśmy Mikołajów i Chersoń.
Krym był zamieszkały od starożytności, o czym świadczą skalne miasta, na przykład Czufkale. Na Krymie swoją siedzibę, swoją letnią rezydencję mieli carowie i oni zjeżdżali na plażę windą. Natomiast na Krymie też urządził konferencję jałtańską wiadomy nam Stalin, gdzie dokonano podziału granic Polski po II wojnie światowej.
Teraz może zadam pytanie Pani Aniu, czy nie miała Pani nigdy z tyłu głowy lęku o swoje bezpieczeństwo? Tak jak Pani wspomniała przed chwileczką, że nocleg był na plaży. No właśnie, w Gruzji, w Rumunii. Czy były takie sytuacje?
Byliśmy chyba trochę dziećmi szczęścia, nie mieliśmy żadnych specjalnych kłopotów, chociaż właśnie bezpieczniejsza wyprawa jest w dużej grupie, więc tam na tym Krymie było bardzo spokojnie.
Aha.
Nikt nas, pomimo że naprawdę spaliśmy w miejscach rzadko turystycznych, także często nie było prysznica, a dobrze, koniecznie trzeba po zejściu z roweru się umyć, więc nawet zimny wystarczył. Musiał wystarczyć.
Tak, dziękuję Pani Aniu.
To znaczy, poza tym nie mieliśmy takich zdarzeń typu, że coś się stało. Zawsze na wyjeździe bierzemy duże ubezpieczenie. Ja to mówię, że w tym ubezpieczeniu ważne jest, żeby był zabezpieczony w pełni transport zwłok. Ale z tego ubezpieczenia nigdy nie skorzystaliśmy. Natomiast trzeba samemu uważać. Najlepiej się spisał na przykład spotkany w Siem Reap w Kambodży znajomy lekarz, który opatrzył ranę na miejscu. Natomiast mieliśmy tak w ramach przygód bezpieczeństwa taką ciekawą przygodę w Rumunii. Tam już jechaliśmy sami i ustaliliśmy sobie trasę wzdłuż rzeki Prut. I tam jest droga państwowa, natomiast jest wysypana kamykami, otoczakami, po których rower absolutnie jedzie z prędkością 5 km na godzinę. I życzliwi pogranicznicy doradzili nam, że jak pójdziemy przez pola, to tylko 4 km, to dojdziemy do asfaltu. No ruszyliśmy w te pola i tak mniej więcej po przejechaniu nie dalej jak kilometra deszcz padał i się rozpadał. Dobra ziemia, czarnoziem zrobił się niesamowicie błotna. Ta droga tak była bardzo błotna. Rowery się zasklepiły, trzeba było je prowadzić. Bardzo utytłani wyjechaliśmy na ten asfalt. W tym momencie zaświeciło słońce.
I jak anioł, jak dobry anioł pojawił się mężczyzna na rowerze. No, zapytaliśmy go o hotel, a pan powiedział, że możemy się cofnąć 20 km do Jassy albo 50 km do Stefanesi, bo jechaliśmy w tamtym kierunku. A tutaj robota nie ma. To taka wieś rumuńska. Ale pan zaproponował nam nocleg u siebie, prowadził serwis samochodowy. No, skorzystaliśmy. Ugoszczeni, wykąpani, skierowaliśmy się na nocleg do pokoju syna. A w pokoju syna stała perkusja profesjonalna. To tak, jakby każdą rumuńską rodzinę stać było na to, co dziecku trzeba. Dość ciekawe było jedzenie tych państwa, bo jedli, my dostaliśmy soliankę, a gospodarz usmażył sobie słoniny, zjadł z chlebem, przegryzając to cebulką, dymką. Także zdrowo się odżywia.
Tak, dziękujemy bardzo. A czy Pani poza tymi sytuacjami, które Pani Aniu wymieniła, takimi no, trudnymi, nieprzewidzianymi, były jeszcze jakieś takie sytuacje, które mogłyby skomplikować podróż, na przykład zaginięcie bagażu?
Tutaj też mieliśmy trochę szczęścia, bo raz w Hiszpanii nam tylko część dokumentów, więc było na czym wrócić. No i tam narzędzia, a drugi raz rowery zgubił nam przewoźnik, ale już jak wracaliśmy do Polski. Więc spokojnie w domu poczekałam, aż rowery 3 dni później doleciały do Gdańska.
Aha, ale najważniejsze, że doleciały.
Tak.
Tak, o, to dobrze. Pani Aniu, jak słucham Pani ze słuchaczami, to dostrzegam, że Pani pasja, jaką jest podróżowanie na rowerze, to przykład takiej zdrowej emerytury. Chyba zgodzi się Pani ze mną, słuchacze również.
Tak, jeżdżąc rowerem spędzamy na przykład 10 godzin na świeżym powietrzu, więc organizm jest dotleniony. Że jest wysiłek fizyczny, a i owszem, wymieniamy płyny ustrojowe, co dla organizmu też jest ważne. Nie podjadamy, bo nie ma czasu. Także wszystko, a na sobie mam taki przykład, że będąc w podróży jeszcze z Krotosem z Brukseli do Istambułu, ja jechałam tylko z Brukseli do Wrocławia, to było 3 tygodnie I jak wróciłam do biura, to się okazało, że zgubiłam parę kilogramów, ale zgubiłam również oponkę. Całe biuro mi gratulowało.
Super. Pani Aniu, ja muszę chyba jeszcze zadać ostatnie pytanie. Ma Pani plany na kolejną podróż rowerową?
Plany są zawsze. Obecnie zmieniły się uwarunkowania. Jeździmy już 50-60 km dziennie. Noclegi są stacjonarne, już bez namiotu. Ale kiedyś przejechaliśmy od źródeł Dunaju do Aszach w Austrii. To było tylko 800 kilometrów. Natomiast z tego Aszach pozostało jeszcze 2000 do ujścia Dunaju w Rumunii, a więc przez Słowację, Serbię, Węgry, Bułgarię. Dziękuję.
Dziękuję Pani Aniu. Pani Aniu, to w związku z takimi pięknymi planami podróżniczymi życzę Pani samych szczęśliwych, bezpiecznych wyjazdów rowerowych i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.
Proszę Państwa, zapraszam Państwa do kolejnych odcinków opowieści podróżniczych. Zapraszam Państwa do odwiedzania bibliotek, szczególnie Biblioteki Babie Lato. Polecam książkę Pawła Hille Talita, bardzo ciekawa, i subskrybujcie nasz kanał Telewizja Senior.